Dzisiaj zanurzymy się w niesamowity temat. Ciało dwa zero. Wyobraźcie sobie przyszłość, w której nasze organy są zastępowane przez technologię. Brzmi jak science fiction, prawda? Ale wiecie co? To już się dzieje. Zobaczmy, jak technologia może zastąpić nasze organy i co to oznacza dla przyszłości. Na pierwszy ogień bioniczne protezy. W Stanach Zjednoczonych firma Össur opracowała ProprioFoot. To proteza nogi, która dostosowuje się do różnych terenów w czasie rzeczywistym za pomocą czujników. To coś, czego nie potrafi żadna zwykła proteza. A u nas, w Polsce, Fundacja Bionicum testuje bioniczną rękę, która reaguje na impulsy nerwowe z taką precyzją, że można nią pisać es em esy. Jak to działa? Elektrody odbierają sygnały z mięśni, a procesor w protezie przekształca je w ruch. Ale to nie wszystko. Naukowcy z M I T opracowują protezę ramienia, która potrafi czuć temperaturę. Wyobraźcie sobie, że dotykacie lodu i czujecie zimno, metalową dłonią. Teraz porozmawiajmy o sztucznych organach. W Polsce Fundacja Bada W Z testuje sztuczną trzustkę, która sama reguluje poziom cukru we krwi. To prawdziwa rewolucja dla diabetyków. Za oceanem w Wake Forest Institute naukowcy wydrukowali w trzy D fragment ucha z komórek pacjenta, a firma Carmat opracowała sztuczne serce, które działa na baterię. Bije już w piersiach pacjentów we Francji. Te technologie to nie tylko zamienniki. W niektórych przypadkach działają lepiej niż oryginały. Co może być następne? Może nerki, które filtrują krew bez potrzeby dializ? Patrząc w przyszłość, robi się jeszcze ciekawiej. W Stanach Zjednoczonych Neuralink Elona Muska eksperymentuje z interfejsami mózg-komputer, które mogłyby pozwolić na sterowanie protezami za pomocą myśli, zupełnie jak w filmach. W Polsce naukowcy z A G H opracowują mikrochipy, które mogłyby wzmocnić sygnały nerwowe, dając kończynom nadludzką siłę. A co powiecie na bioniczne oczy? Firma Second Sight już testuje implanty, które przywracają wzrok niewidomym. Brzmi jak bajka? To dopiero początek. Bądźcie z nami, żeby zobaczyć, co będzie dalej. Ciało dwa zero to nie tylko technologia, to redefinicja tego, co znaczy być człowiekiem. Co myślicie o takiej przyszłości? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować, bo czeka Was więcej niesamowitych technologii. Do zobaczenia następnym razem.